Cześć! Ile można zarobić, będąc deweloperem Webflow? Bardzo często zadajecie mi to pytanie w wiadomościach prywatnych i oczekujecie jakiejś konkretnej odpowiedzi, więc my postanowiłem, że zrobię na ten temat film, żeby, że tak powiem, nie wiem, odkryć jakieś tajemnice, rozwiać mity, bo wiadomo, pierwsze myślenie Webflow, jakiś tam website builder, klikacz, więc tam nie można zarobić, bo każdy może sobie to kliknąć i to jest proste, nie, nie trzeba e, potrafić pisać kodu, nie trzeba się na niczym znać. Jest w tym trochę prawdy, że każdy może sobie tą stronę kliknąć, ale większość ludzi nie kliknie tej strony poprawnie, bo po prostu nie zna tego narzędzia, nie zna podstaw, nie zna się, e, nie wie po prostu nawet, jak powinna wyglądać strona, jak używać funkcji Flexboxa, żeby to było wydajne, grida. Jest mnóstwo aspektów związanych ze stroną internetową. I teraz, czy taki Webflow developer jest mniej opłacany, bardziej opłacany niż WordPress developer, czy nawet programista? Ja to, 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 co usłyszycie ode mnie, to jest oczywiście moje doświadczenie i ja widzę taki trend, że programiści no code, czyli e, ci, którzy nie piszą kodu lub piszą go bardzo mało, zarabiają w tej chwili coraz więcej. Skąd to się bierze? Mm, ponieważ popyt na dewelopera Webflow, czy na kogoś, kto ogarnia no-code, Airtable, Make, Zapier, wszystkie te inne przecudowne narzędzia jest ogromny i ten popyt będzie tylko wzrastał. On, jasne, za ileś lat pewnie się skończy ten popyt, ale w tej chwili wciąż jest to na fali wznoszącej, czyli mamy więcej pracy niż ludzi, którzy tą pracę są w stanie wykonać. Dlatego stawki przykładowo za wdrożenia Webflow idą cały czas w górę. Ja to widzę u siebie, bo kiedyś robiłem jakiś tam landing page za tą kwotę, teraz robię ją trzykrotnie wyżej i jasne, jest coraz więcej ludzi, którzy robi Webflow, ale popyt cały czas e, wzrasta. I teraz konfrontując to z programistami, ze stawkami programistów, na przykład, nie wiem, jeden do jeden za jakiś projekt, Webflow wydaje mi się, że w tej chwili już można więcej zarobić niż typowy WordPress developer, gdzie jest ogromna konkurencja, niż e, jakiś programista, który wciąż jeszcze klepie manualnie strony, bo wiadomo, wciąż są takie potrzeby, choć jest to już totalnie niszowe, dlatego przy Webflow, tak jak mówię, ile jesteście w stanie do, e, dowieść wartości, tyle możecie zarobić i nie myślcie, że tam po prostu strony buduje się za śmieszne pieniądze, bo tak nie jest. Oczywiście, że znajdziemy jakichś, ja ich zawsze nazywam młodych, gniewnych, którzy rozpoczynają i, i robią strony nawet za darmo Webflow, znajdziecie takie osoby, natomiast od samego początku, jeżeli macie już doświadczenie, wiedzę odpowiednią, wiecie, jak rozmawiać z klientami, to broń Boże nie myślcie, że macie mówić, nie wiem, mniejsze stawki, niższe ceny, bo pracujecie na Webflow. Właśnie jest na odwrót, wykorzystajcie to, że jest wciąż ogromny popyt i na, na, takie, na tego typu realizacje i ceńcie się, bo naprawdę można fajnie zarobić, praca jest dosyć przyjemna i przede wszystkim szybko można dowieść klientowi rezultaty. Także Tyle ode mnie, nie zdradzę Wam moich stawek, pewnie to zrobię za jakiś czas, ale jak Was interesuje, ile, ile, ile co u mnie kosztuje, no to po prostu zapraszam do kontaktu, choć raczej nie przyjmuję nowych zleceń, ale jeżeli Was interesują ceny, to podeślijcie swoje briefy i, i coś zawsze tam odpowiem. Dobra, trzymajcie się, cześć, hej.